Witam Państwa w czwartek, 16 dnia maja. Dziś poznaliśmy nieco gorsze dane ze Stanów Zjednoczonych, a mianowicie złożono w ubiegłym tygodniu więcej wniosków o zasiłek dla bezrobotnych niż oczekiwał rynek. Dodatkowo mieliśmy także niższy odczyt inflacyjny, no i to w konsekwencji po godzinie 14:30 wpłynęło na osłabienie amerykańskiej waluty, co widzimy chociażby na wykresie pary euro-dolar. Widać tutaj także formację podwójnego dna w okolicach ekspansji 161,8%. Wybicie z tego podwójnego dna już nastąpiło. 42 punkty to jest cel dla tej formacji, a więc 1,2930. Natomiast takie dodatkowe zasięgi wyznaczone są przez chociażby linię w trendzie spadkowym. No, prawie ona została osiągnięta, ale być może jeszcze w czasie rynek tutaj podejdzie do niej przy kolejnej próbie wzrostowej. Natomiast taki dalszy poziom docelowy to okolice nawet 1,2953, bądź też nawet ten oto przerywany kanał trendowy, kanał, który powstał na podstawie dwóch dołków i jednego wierzchołka. Wtedy też w czasie by nam ten ruch mógł się nieco rozciągnąć. Także to wsparcie 1,2855 no na razie jest dość, dość silne, a kolejne wypada dopiero przy poziomie 1,2750. Para funt-dolar odbija nam się również od miejsca wsparcia, od poziomu 1,5195. W tych okolicach mamy lokalny dołek i tutaj też widzimy wybronienie tego miejsca. Na tę chwilę testujemy po raz kolejny zniesienie 23,6%. Patrząc falowo od szczytu mamy tutaj falę pierwszą, drugą, trzecią, teraz tworzącą się prawdopodobnie falę czwartą. No i być może zobaczymy tutaj jeszcze jedną próbę wyrysowania ruchu spadkowego w okolicy też 1,5195 jako fala piąta, a to z kolei kończyłoby cały ruch w dół i być może no już część osób widzi tutaj potencjalną formację głowy i ramion i wzrost w okolicy 1,54, także po zakończeniu tej struktury faktycznie szansa do tego poziomu jest. Jeśli chodzi o złotego, to złoty przebywa nam dość stabilnie w tej strefie zniesień 78,6, 88,6. Widzimy tutaj formację świecową szpulki, jak na razie na wykresie dziennym. No jeszcze oczywiście dzień się nie skończył, świeca się nie zamknęła, ale szpulka jest widoczna w tym momencie, co świadczy o niezdecydowaniu rynku. No i dodatkowo widoczna jest tutaj formacja harmoniczna, której wymowa jest prospadkowa. Jednakże Jej potwierdzenie otrzymalibyśmy dopiero w momencie zejścia pod poziom 3,20. No i też przy coraz to ciekawszych miejscach znajduje się para euro PLN i mowa tutaj o okolicach poziomu 4,19, 4,21, ponieważ ta strefa jest górnym ograniczeniem konsolidacji, jaka buduje się na euro PLN-ie w zasadzie od września 2012 roku i ta strefa może być całkiem istotnym oporem w tym momencie, a to z kolei mogłoby doprowadzić do cofnięcia przynajmniej w okolicy dolnego ograniczenia zarysowanego kanału trendowego. A po szczegółowe komentarze i analizy zapraszam na xtb.pl do strefy analitycznej.